Tutaj jest takie błotko, patrzcie, na trasie. Tu takie. Nie chcę się tam wpierdzielać, bo już się przewróciłem poprzednio, co wam nagrywałem. Ja sobie teraz zejdę jak górska kozica tu pionową ścianą w dół. Tylko trzymajcie kciuki, żebym się nie zabił z tym. Udało się. Nie zabiłem się. Ale wyłączyłem się stamtąd się sturlikałem na dół. To. Znaczy zjechałem na buta. Ale ominąłem to najgorsze błoto to. Także nie jest źle. Jeszcze wam pokażę, jaki widok za to mam. A tutaj stąd zjechałem właśnie na butach. Dobre buty górskie, powiem wam. Polecam. Polecam ten model. Świetnie się sprawdzają. Oczywiście, że... <laughs> Pozdrawiam moc. Biegunka team. Tu wchodzimy do cienia, będzie może zimniej. A tam jest chyba kolejka. Widzę, mam taki ekran brudny przez to spadanie. Nie wiem, co się dzieje. Ale już muszę cisnąć, bo tam kolega mi ucieka. Biegniemy. Biegniemy, pokażę wam, jak się biega po skałach. Jest moc. Przebiegła. Przez to spadanie to straciłem dystans. Jest to znaczenie na trasie, dobrze idę. Dobra, nie zgubiłem się. Jest trochę inna sceneria. Prawie kondycję i kupię lepsze buty. Będę tutaj biegał. Do góry też. O, znowu błotko.
Teraz ostrożnie. Nic. Teraz już fajna dróżka. Tu taka przepaść. Niepotrzebnie kurtkę brałem. Tam będę na dole zaraz. Robię test Samsunga S10. Jak się sprawdza nagrywanie podczas zbiegania na szerokim kącie. Napiszcie mi w komentarzach, czy bardzo wam trzęsie obraz. Bo nie używam żadnego sprzętu, tylko trzymam w ręce telefon. Ciekaw jestem, jak się nagra obraz. O kurde, następną glebę bym zaliczył. Szczęście mam. No i dało się. Koszula, sweterek, jeans, buciki, strój piechura górskiego. <laughs> Szczyt zdobywany. No może nie szczyt. Widoczek zaliczony.
Znowu błotko.
Dają rady buciki. No i ostatnia prosta. Tylko nie taka, co w telewizji mówią. Tylko ostatnia prosta i kolejka. I tylko 3 kolejki na dół. I jesteśmy w domu. Zjemy coś na koniec. Podejrzewam, że jakiegoś kepsa. I regeneracja. Ziółka oczywiście. Herbatka. Co by się wszystkim darzyło. Ale piękny samolocik sobie leci. Też podziwia pewnie pilot widoki. Ile już trwa filmik? 10 minut, 11. Chcę was za bardzo zanudzać, ale dla mnie to tu jest wszystko piękne. Jeśli nie spojrzę, to mnie coś zachwyca, także mam nadzieję, że wam się też to nie nudzi.
Już koniec tego skałek. Koniec górki. I teraz tylko taka prosta ścieżka do pokonania. Muszę się jeszcze zapiąć, żeby plecak mi nie podskakiwał takim paskiem. Jest moc. Sami przyznajcie. <laughs> Nie wiadomo, o co chodzi. Pamiętajcie, najważniejsze bickie, w drugim miejscu trickie. Jeszcze raz pokażę te kamyczki. Skała. Ja też jeden ułożę. Nie wiem, co to znaczy. Możemy tak. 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 Taką wieżę zrobił Kris BIEGunka Team. To jest taka. O kurczę, zobaczcie, co tam się dzieje.
Ja się napawam tym widokiem. Dlatego was tak nudzę. Nie wiem, przetrę jeszcze obiekty, że nie wiem, czy dobrze widać. Polecam wam taką wyprawę nad jeziorka. Piękne krajobrazy, piękne widoki. Elegancka kolejka. W sumie trzema kolejkami się wyjeżdża. Można oczywiście wyjść z buta z dołu. Ale to jak to preferuję. A dzisiaj nie byłbym w stanie wyjść tu z dołu. Ale nie mówię, że kiedyś nie zaatakuję. Wszystko przed nami. Najważniejsze, że było słońce, ani jednej chmurki na niebie. I takie piękne widoki. Jeśli człowiek nie obejrzy, to zachwyca taki widok.